Hej wszystkim! Witajcie na kanale Marivo w nowym filmie. Jesteśmy w wielkim, ogromnym basenie.
Które otwieraliśmy razem z dziewczynami.
Jest też Mikołaj. Nie będziemy robić żadnego challenge'u na tym basenie, ponieważ ten odcinek nie dotyczy w ogóle tego basenu. Otworzymy dzisiaj ogromną paczkę niespodziankę, a w środku będzie duży basen, ale inny.
Ogromny
I zobaczymy, jaki to będzie, bo nawet sama nie wiem. Chyba będzie jeszcze większy od tego, tak? Jeśli chcecie więcej odjechanych challenge, to zostawiamy 10 tysięcy łapek w górę. Dajcie znać w komentarzu, jaki challenge mamy zrobić następnym razem na basenach. Czy noc w basenie, czy może basen w pianie?
24 godziny na basenie.
Ja nie.
Ale że ta paczka jest taka ogromna, to jej przecież sami nie przyniesiemy. Zaraz wam pokażę, kto ją przywiezie. Co się dzieje tutaj, bo tutaj już czeka nasza pomoc. Tadam, proszę bardzo.
Tada!
Mikołaj, Emilia, Laura czekają teraz w BMC. Jedziemy po basen. Tata, ale czemu tutaj nie ma w ogóle basenu?
Bo trzeba po niego pojechać.
Ale gdzie?
Do sklepu.
O nie, będzie zaraz stłuczka. I to jest nasza ogromna paczka. Zaraz zrobimy wyścigi samochodowe. Paczka do nas przyszła ze sklepu dmuchane.pl, gdzie możecie znaleźć cały asortyment różnych akcesoriów dmuchanych oraz oczywiście basenów. Ogromna paczka z basenem, który zaraz będziemy musieli rozłożyć. Tylko czy mamy miejsce? Chyba go rozłożymy tutaj, dobrze?
Mhm.
Bez pomocy się nie obędzie, ponieważ ten basen ma 10, 15?
25.
Sama bym sobie nie dała rady, ale mam na to patent. Podniesiemy przyczepkę, uwaga!
Wykipujcie.
Myk.
Ła.
Będzie wyglądał tak. Nie wiem, co on tutaj ma po środku.
Piłka!
Piłka jakaś, czy coś? O, nie. Mamy tutaj jeszcze dodatkową paczuchę z jakąś niespodzianką ze sklepu dmuchane.pl. O, poczekaj! Matę pod basen. Żeby basen nam się nie przebił.
Mhm. A to jest bardzo dobre, bo pod tamtym basenem nie mamy maty.
Tak.
Jak on stoi, to potem tam się robi wilgoć.
Naklejki. Dmuchane.pl. Mikołaj, zobacz, jakie naklejki.
Zakleimy mu twarz.
<laughs>
Jak chcecie kupić baseny albo jacuzzi, to wchodźcie na dmuchane.pl.
Ale najpierw na spód musi być plandek.
Twój dostawca letniej rozrywki. Ej, Mikołaj zakręcił się.
Plandek.
Potwór. Mikołaj został plandekowym potworem. O nie, jakaś niebieska mumia mnie goni.
Kręca cały czas.
<laughs>
I uwaga. I wow, wow, ale będzie fajny. Podwójne z jakąś piłką i z czymś tutaj. I wow.
Znowu do góry nogami go.
Znowu.
Wtedy też do góry nogami. Ale zobaczcie, jaka fajna piła jest.
Nóżki. O, dwie zjeżdżalnie, jakaś piłka. Ona wodę puszcza, ta piłka chyba.
Ale kozak.
7 metrów ma długości.
Tamten miał... Patrz, zobacz. Chodzący karton.
Znowu.
Mikołaj, ten karton się rusza. A, Emilia!
Tradycja musi być.
Halo, kto tam jest?
Dostawa dzieci z kartonu.
Ej, dzieciaczki, chodźcie na basen. Z jednego basenu do drugiego chodźcie, otwieramy.
Proszę Państwa!
Teraz otwieramy, zobaczymy jak było. Wow! Oj, przepraszam, dobra. To jest wielki wodny plac zabaw od Bestway i to jest H2O Go. On jest taki ze zjeżdżalniami.
To składa się w 2 minuty.
7 metrów, 3 metry na 2,65. Otwieramy.
I będziemy się zaraz bawić.
To jest.
Co to jest?
Co to jest? Nie wiem.
Dajcie znać w komentarzu, który wam się będzie bardziej podobał. Uwaga, uwaga, uwaga. Coś takiego. Ślimak. Mikołaj znalazł węże. I...
Ale zobacz, jaki on jest mały, jak jest zwinięty oryginalnie.
I teraz rozwijam do przodu. Mikołaj. Laura z tamtej strony zła. O nie, to nie w tą stronę. Wow. Jaki on wielki. <laughs> Teraz tutaj jest rękaw. Znalazłam rękaw do pompowania. To co, podłączamy go?
Tak, dobra, zobaczymy, czy dmuchawa jest taka sama.
O, taka sama.
Taka sama.
Identyczna.
<laughs> Wodowanie!
Zakładamy teraz rękaw na pompę. A na basenie dzieją się takie rzeczy. Ema w samochodzie, Laura na samolocie, jednorożeł. Pompuje się dziewczyny, zobaczcie! Czekamy! Jak się cieszy.
Szczęście Mikołaja. Entuzjazm. Dzisiaj robimy park wodny <laughs> z dwoma basenami.
Tak, dzisiaj...
No 4 zjeżdżalnie, można powiedzieć.
Jest to mega park wodny firmy Bestway, który możecie kupić w sklepie internetowym dmuchane.pl, a my go właśnie pompujemy, bo już się nie możemy doczekać, żeby go przetestować. Wszyscy już szaleją, basen prawie rozłożony, a teraz musimy przyczepić wężyk. To jest chyba kurtynka, więc to się chyba tutaj przyczepia. Te zjeżdżalnie są świetne. Chyba nawet dużo fajniejsze te zjeżdżalnie jak tam. Dziewczyny już się bawią. O, Mikołaj też się bawi. Teraz przypinamy wężyki.
A i woda jest tam.
Laura, będzie szwachmajster od wężyków. Proszę bardzo. Przypięte. Piłka już wisi. Puch. Oni już wpadli w szał gry. Teraz trzeba odpalić wodę.
Co to jest za basen bez wody?
Gdzie tutaj się włącza wodę?
Poszło! Ale prysznic. Ła! Ła!
Mikołaj, dla ciebie została jeszcze jedna. Oj, chyba ten będzie częściej rozstawiany.
Są dwie zjeżdżalnie, jest gra z chorągiewkami, fontanna wodna, piłka, która też puszcza wodę i jest też ścianka spinaczkowa, żeby wejść na ten basen. Basen pierwsza klasa. Jaki zrobiła wślizg! Jestem ja, robię testa.
Jest i Iwona.
Trzeba przetestować. Tylko wiecie co, od tamtej strony zacznę. Ojej!
<laughs>
Teraz ja próbuję wejść. Zobaczymy, czy się pode mną nie zarwie. Ej, ty jest stabilniejszy. Zawracam się! Wjeżdżam! Wpadłam w wodę. Fajne. Tutaj jest kurtynka wody, a tu jest piłka.
Też sika wodą.
Sika wodą. Teraz ja będę tyłem zjeżdżać. Co trzeba robić tutaj w tej grze?
Kto najszybciej zjedzie, musi wziąć flagę i jak najwięcej flag musi po prostu tam wziąć. Kto będzie najwięcej zbierze flag, to wygrywa.
O! Ten wygrywa, ale fajne. Był wypadek! A jak jest brzydka pogoda i nie można nalać wody, to zawsze można się pobawić bez wody. A teraz Wam pokażę, co się dzieje, jak wyłączy się baseny z prądu.
Nothing here to hold me up. It's pretty cool to fall in love.
Cała woda z nich się wylewa.
It's kind of
Chyba że będą chodzić całą noc.
to call a fall from grace.
O, ja czujesz się wolny. <laughs> Jeśli chcecie challenge na tym basenie, to zostawiamy 10 tysięcy łapek w górę. Dajcie znać w komentarzu, który basen bardziej Wam się podoba. A ja oczywiście odsyłam Was do poprzedniego filmu, gdzie otwieraliśmy wcześniejszy basen. Kliknijcie w prawy górny róg. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!